Wstaję w poniedziałek rano piętnaście po siódmej. Biorę prysznic i myję zęby. Ubieram się. O ósmej jem śniadanie. Piję kawę i przeglądam Facebooka. Za dziesięć dziewiąta wychodzę z domu do pracy. Jestem w biurze o wpół do dziesiątej. Włączam komputer, sprawdzam maile. Już o dziesiątej mamy spotkanie z dyrektorem. O dwunastej jem z kolegami z pracy drugie śniadanie. O wpół do szóstej kończę pracę. Wracam tramwajem do domu. Zmieniam ubranie i znowu wychodzę z domu. Spotykam się z przyjaciółmi o wpół do ósmej na rynku. Idziemy do popularnej restauracji na kolację. Pijemy piwo i rozmawiamy. Piętnaście po dziewiątej wracam do domu i biorę prysznic. Oglądam jeden odcinek serialu na Netflixie. O wpół do dwunastej idę spać.